Dobry wieczór Państwu. Dorota Gardias, witam i zapraszam na prognozę pogody. Dziś będziemy mówić o silnym i porywistym wietrze. Dziś w nocy w północnej części kraju może wiać nawet do 110 km na godzinę. To alarm pogodowy. Pogoda będzie bardzo nieprzyjemna, ale przede wszystkim niebezpieczna. A kształtuje ją układ baryczny niskiego ciśnienia i front atmosferyczny, który przechodzić będzie nad Polską. Za jednym pojawi się kolejny, na początek ciepły, później chłodny front atmosferyczny, a wraz z nimi oczywiście chmury. Będzie też padać i to nie tylko deszcz. Nad Polską bardzo gęsto ułożone izobary, czyli linie łączące tę samą wartość ciśnienia atmosferycznego. Nie tylko w Polsce, również w północnej i wschodniej części Europy. To właśnie dowód na to i przyczyna tych silnych porywów wiatru. Przypomnę, dziś w nocy nawet do 110, a w ciągu dnia 100 km na godzinę. Silne porywy wiatru w pozostałych regionach Polski również, ale tutaj głównie do 70-80 km na godzinę. Te silne porywy wiatru także w rejonach górskich, zwłaszcza wysoko w górach. Dziś w nocy prognozowane są opady deszczu i deszczu ze śniegiem. W północno-wschodniej i centralnej części Polski deszcz ze śniegiem do 5 mm. Temperatura jak na początek lutego bardzo wysoka, od 1 do 2 stopni na wschodzie, w centrum z kolei 3 i 4, a na zachodzie 5 i 6 stopni Celsjusza. W ciągu dnia spodziewane są także opady deszczu na zachodzie, w centrum i na południu. Jedynie na północy są szanse na przejaśnienia i rozpogodzenia, ale nie będzie ich dużo. Tam deszczu też należy się spodziewać. Co do temperatury, nawet 11 stopni pojawi się na termometrach w Bydgoszczy, w Gorzowie Wielkopolskim, Zielonej Górze czy Wrocławiu. Na północy, w centrum i na południu 10, a najniższa temperatura to aż 7 stopni w Suwałkach. Ciśnienie niskie. Taka pogoda będzie miała niekorzystny wpływ na nasze samopoczucie. Niedziela zapowiada się bardzo pochmurno, deszczowo z temperaturą od 4 do 10 stopni. Wszędzie deszcz, a na północnym wschodzie deszcz ze śniegiem. W poniedziałek więcej przejaśnień od 3 do 9 stopni. W północno-wschodniej części Polski ponownie mogą pojawić się opady śniegu z deszczem. I jeszcze wtorek i środa. Tutaj na termometrach od 4 do 11, a w środę od 3 do 9 stopni. W środę na północy i w centrum spodziewane są przelotne opady deszczu, śniegu z deszczem, a na południu głównie opady deszczu. Dzisiaj o pogodzie to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego i spokojnego wieczoru. Witam Państwa i zapraszam na prognozę pogody. Dużo ostrzeżeń, alarmy, alerty pogodowe, głównie dla północnej części Polski, ponieważ w najbliższym czasie, w najbliższych godzinach będzie bardzo mocno wiało. Układ baryczny niskiego ciśnienia wraz z frontem, najpierw ciepłym, później chłodnym frontem atmosferycznym nad Polską, bardzo gęsto ułożone obok siebie izobary, więc silne porywy wiatru na północy, Dzisiaj nad morzem wiatr w porywach do 110 km na godzinę. Taka pogoda jest niebezpieczna, proszę Państwa, ale w pozostałych miejscach będzie wiało również bardzo mocno. Na nizinach do 80 km na godzinę, partie szczytowe gór to wiatr powyżej 100 km na godzinę. W nocy na termometrach od 1 do 6 stopni, ta najwyższa temperatura na zachodzie. Spodziewane są opady deszczu, a w północno-wschodniej części Polski deszczu ze śniegiem. Dzień przyniesie nam drobne przejaśnienia i rozpogodzenia na północy i północnym wschodzie, a w centralnej, zachodniej, południowej, południowo-wschodniej części kraju niestety należy spodziewać się pochmurnej i cały czas wietrznej pogody. Będzie padał deszcz, temperatura od 7 do 11 stopni, ta najwyższa w zachodniej części Polski i nadal silne porywy wiatru nad morzem, nad Bałtykiem, na Pomorzu dokładnie do 100 km na godzinę, na południu w centrum do 70-80. Ciśnienie atmosferyczne będzie spadać, biometr niekorzystny. Kolejne dni. Dobry wieczór, witam. Dorota Gardias, zapraszam na prognozę pogody. Bohaterem naszych dzisiejszych prognoz jest bardzo silny, porywisty wiatr. Mamy alerty pogodowe. Pogoda będzie bardzo nieprzyjemna i może być niebezpieczna, ponieważ porywy wiatru do 110 km na godzinę, a takie mają być w północnej części kraju, na Pomorzu, to naprawdę bardzo silny i niebezpieczny wiatr. W centralnej czy południowej części kraju też będzie wiało mocno, nawet do 80-90 km na godzinę. Silny wiatr w górach, więc pogoda niespokojna. A oprócz tego jesteśmy w strefie układu barycznego niskiego ciśnienia i w strefie frontu atmosferycznego. Stąd chmury, opady deszczu, a na północnym wschodzie, na wschodzie kraju nawet deszczu ze śniegiem. W tej części Polski na wschodzie 1-2 stopnie, w centrum 3, na północy 4, 6 to najwyższa temperatura w Szczecinie, Gorzowie Wielkopolskim i w Zielonej Górze. Jeśli chodzi o prognozę na dzień, na północy i północnym wschodzie będzie się przejaśniać, może nawet chwilami rozpogadzać, natomiast w pozostałych miejscach pochmurno, deszczowo. Nadal silny wiatr na północy do 100 km na godzinę, na południu 70-80. Oczywiście w górach, wysoko w górach wiatr dużo silniejszy i bardzo wysoka temperatura. Prognozujemy od 7 do 11 stopni, z tym, że ta temperatura odczuwalna może,
Pogoda, ile stopni w Arabii?
nie wiem, 29, 8?
Ja już sobie pójdę.
Bardzo
<laughs>
Dziękuję wam bardzo.
się widzisz, bo tutaj przeszliśmy płynnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dorota Gardias obok mnie, więc prognoza pogody.
Witam.
Zostawmy tą Arabię Saudyjską, no to i prognozę pogody dla nas już w tym momencie.
Tak, a u nas wyjątkowo ciepło, tak nawiązując do wysokich temperatur. Dziś w nocy od 1 do 6 stopni, do tego opady deszczu.
No.
Jesteśmy w strefie układu barycznego niskiego ciśnienia i w strefie frontu atmosferycznego, ale głównym bohaterem naszych dzisiejszych prognoz pogody jest bardzo silny i porywisty wiatr. Wyobraź sobie, że na północy, na Pomorzu może wiać dzisiaj nawet do 110 km na godzinę. To bardzo silny wiatr i bardzo niebezpieczny wiatr, więc mamy alerty pogodowe. W centralnej części kraju może wiać nawet do 80 km na godzinę.
Możemy podejść do mapy, jeżeli...
A bardzo proszę, tak. I w południowej części kraju, w rejonach górskich, proszę Państwa, też bardzo silny wiatr.
Proszę.
Odradzamy od kilku dni wyjścia w góry. Warunki są naprawdę bardzo trudne. Dziś w nocy na północnym wschodzie możliwe opady śniegu z deszczem. Temperatura od 1 do 5-6 stopni. Natomiast jutro w zachodniej części Polski temperatura wyniesie aż 11 stopni Celsjusza. Na północy, w centrum, na południu to 10 stopni. Natomiast najniższa temperatura aż 7 w Suwałkach. Na północy, północnym wschodzie są szanse na przejaśnienia. Natomiast w pozostałych miejscach na zachodzie, w centrum, na południu raczej nie. Przysłowie luty podkuj buty, no jak na razie się nie sprawdza, chociaż pod koniec lutego podobno jeszcze zima powróci i to taka solidnie mroźna. Jeśli chodzi o kolejne dni, o niedzielę i poniedziałek, to będą dni z dużą ilością chmur, z opadami deszczu, co prawda umiarkowanymi. Tutaj też ważna jest sytuacja na Bugu. Ta sytuacja nie powinna się przez te opady pogorszyć, ale też się nie polepszy. Dużo chmur i temperatura cały czas, tak jak widać, na wysokim poziomie. W poniedziałek trochę więcej przejaśnień, ale też z deszczem trzeba się liczyć na termometrach od 3 do 9 stopni, tam gdzie najniższa temperatura, śnieg z deszczem.
Bardzo, bardzo dobra odpowiedź. Elementy ludyczne, ocena jak w Łodzi, czyli szóstka.
Tak, wszystko było.
Bardzo dziękujemy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
I to wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę Państwu dobrej i spokojnej nocy i do zobaczenia.
Dobranoc.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.